Nie wiem, co... Nie chcę, nie chcę już. No pięknie, gówniarz teraz. Świetnie, nabazgroliłeś wszystko na ścianach. Wandalu jeden! Okej, widzę światełka, widzę światełka. Świetnie, widzę światełka. I co najlepsze, widzę baterię. Wiecie, że jest też Silent Hill na Wii? Shutter, Shattered Memories się chyba nazywa ta część. I z tego co czytałem, jest to najlepsza wersja ze wszystkich, więc nawet lepsza od tej z P S dwa, bo zaimplementowano tam sterowanie właśnie Wiilotem i naprawdę im to nieźle wyszło. Mhm. Czyli co mam zrobić? Hmm, nie bardzo wiem. Czemu nie ma prądu, a to działa? Dobra, tam była jakaś winda, w takim razie może tam pójdziemy. <clears throat> Te rysunki wzbudzają u mnie niepokój. I to bardzo. Tu jest łącznik, świetnie. No, ale to nie działa. <clears throat> Więc gdzie mam teraz iść? Poczekajcie chwilkę, ktoś dzwoni do drzwi. Momencior, zaraz wrócę. Okej, już jestem, przepraszam za ten mały przestój. I wracamy do naszego koszmaru. Dobra. E, to jak mam, znaczy mam chyba znaleźć cały klucz ogólnie. Jezus, co tak tu głośno, no. Się nagle głośno zrobiło strasznie. Jezus Maria, moment, moment, o dobra. Teraz będzie lepiej. Eee, więc tak, czy ja wszystko sprawdziłem? Trzeba spra- Teraz trzeba sprawdzić, czy ja wszystko sprawdziłem. No świetnie po prostu. Dobra, zobaczmy jeszcze raz te kibelki. W takim razie. Pieprzaj! Nie pójdę tam! Nie lubię kotów! Bez urazy, kocie, oczywiście. Nie do ciebie było.
Tam pamiętam, że pozostałe pomieszczenia dość dobrze sprawdziłem. A stąd uciekłem dość szybko. Przez tą głupią pipę. O, właśnie. O to chodziło. Sześć. Świetnie, mamy cały klucz. Dzięki temu będziemy mogli się udać do tych drzwi zabezpieczonych. Nic nam nie wyskoczy? Nic? Okej. Nic? Na pewno nic? Świetnie, to w takim razie <clears throat> teraz udajemy się sprintem! Ślimaku jeden! Jezus Maria, jaki wolny jesteś. Dobra, tam stoi ten manekin. Na całe szczęście nie było to dość daleko, mamy jeszcze nawet sporo energii. <laughs> Zważywszy, że w tej grze energia w ogóle wypala się jakoś astronomicznie wręcz szybko. I będziemy mogli otworzyć te drzwi, które są tam na końcu tego korytarza właśnie. No, raz, noga za nogą, noga za nogą, wleczemy się. Dobra, widzę je, widzę, widzę, widzę nasz punkt docelowy. Świetnie, teraz powinniśmy to otworzyć przynajmniej. Tak, trzy, kurde. Strażnikiem jesteś, a nie znasz własnego pinu, baranie jeden. Tego jeszcze nie widziałem u żadnego strażnika. O mój Boże. Dobra. Są tu po bokach może jakieś baterie, coś? Nie wiem, na ziemi coś leży? Nic oczywiście nie leży. To włączymy energię przynajmniej. <clears throat> I chyba tu mamy główny bezpiecznik. <clears throat> Tak jest, on, włącz. Działa? Świetnie. Działa. Więc nie chcę. O mój Boże. Włosy, włosy, widzę włosy. Ła! Tak, wiem. O Jezus, no. Co jest? Masakra. To jest tak łatwo zginąć na tych quick time eventach. Coś okropnego. Dobra, wychodzimy stąd. Idziemy stąd. Skoro tam już działa, to powinien być pieprzony prąd.
Co jest? No pięknie. O mój Boże! Nie! Nie, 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 nie! Won, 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 won! Won, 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 won! Co jest, co jest, co jest? No! Kurwa! Jakie to szybkie jest! O, i teraz muszę to wszystko przejść, przejść jeszcze raz pewnie, co? No a jakby było, jakby było inaczej. Dobra, to robimy tak jak wcześniej, że już nie będę was katować tym. A wrócę do was, jak dojdę do tego momentu z drzwiami przynajmniej. No wracam, wracam jak dojdę do tego momentu. Dobra, już jestem. Doszedłem do tego momentu, w którym ostatnio zginąłem, więc to będzie ten trudny quick time event. Mam nadzieję, że teraz mi się go uda wykonać bezbłędnie. Znaczy, przede wszystkim tu nie można nawet błędu popełnić, bo jak się popełni chociaż jeden błąd, to od razu się ginie. A na reakcję mam może z mniej niż sekundę, więc do najprostszych to nie należy, zapewniam was. Tym bardziej, że już dwa razy zginąłem, idąc tutaj, więc się pomyliłem oczywiście. Dobra. A pamiętam było, że szybko w dół, w dół prawo i szybko i błyskawicznie w lewo trzeba obrócić. Tak jest. Okej. I teraz, tak? No, bez jaj, w tym samym momencie, idealnie. O Boże, kur... To jest już wredne, no. Dobra, zaraz do was wrócę. Dobra, jestem. Kolejne podejście do tego quick time eventu. Mam nadzieję, że teraz się uda. Oj, masakra. <clears throat> Strasznie to trudno jest. <clears throat> Sorki. Dobra, jak się teraz nie uda, to nie wiem, ściągnę ten quick time event z internetu albo pokażę wam w formie jakiegoś innego filmu, więc nie, zobaczmy. Bo <clears throat> ta gra nie wybacza nawet... <clears throat> O matko, <clears throat> przepraszam was. Ta gra nie wybacza nawet milisekundy błędu. Tak. Teraz będzie. Trzeba się przygotować. Psychicznie, emocjonalnie, fizycznie. <clears throat> I dajemy.
No, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, uda się, uda się, tak, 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 jest, jest, dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze, o mój Boże, do mnie goni, do mnie goni, do mnie goni. O mój Boże, nie! Idź sobie! Fuck, dziękuję! A, dziękuję. <clears throat> Uff, dziękuję. Spieprzaj, potworze. <clears throat> Nie cierpię go. Nie cierpię jej, po prostu jej nie cierpię. Mam jej serdecznie dosyć. Co jest znowu? No przecież spieprzyłem, daj mi już spokój. Zadyszki aż dostałem. Co? Aaaa! <clears throat> O, nie lubię cię. Tak, świetnie. Zrobione. Fuh. Fuh, fuh. Fuh. <clears throat> Masakra. Scary level? Spadaj z tym C C level. Spróbuj lepiej. Uff. Zebrane item. Nie wiem, co to jest. Tak, jest jeszcze jeden poziom tutaj do odblokowania. Jednak wymaga on zebrania wszystkich przedmiotów, jakie są w grze. <clears throat> Odblokujemy wtedy tytuł, tu się pojawi piąty obrazek. Widziałem to na jakimś już innym <clears throat> filmie i czytałem o tym. Zresztą jeden użytkownik zresztą podesłał film o tym, jak to zrobić. I tu się pojawi piąty obrazek z piątym epizodem. I to będzie epizod w tym tytułowym przeklętym domu, skąd cała ta klątwa się wywodzi, więc <clears throat> nie, może kiedyś to zrobię, jak nabiorę ochoty. Na pewno nie teraz, więc nie czekajcie na to, czy ten piąty epizod się pojawi. Traktujcie teraz to jako już zakończony let's play, bo to są cztery właśnie główne i podstawowe epizody w tej grze, więc to było Zagrajmy w Ju-On The Grudge, klątwa. Gierkę oceniam, jest dość nierówna, ponieważ ma fenomenalny potencjał, naprawdę potrafi przestraszyć gracza. <clears throat> Czułem się tutaj, jakbym chodził w domu strachów, w takich starych, e, w parkach rozrywki kiedyś <laughs> były, przyjeżdżałem, przynajmniej ja chodziłem, nie wiem jak wy, na karuzelę i inne rzeczy i obowiązkowo trzeba było odwiedzić dom strachów. I przede wszystkim rozczarowuje na długości, praktycznie zerowa fabuła, nic tu się, nie, nie mamy pojęcia, co się w zasadzie dzieje. Jeśli ktoś nie oglądał filmu, to się, to nie wiem, czy złapie, o co chodzi. Do tego bardzo krótki czas grania, śladowa interakcja z otoczeniem. Gra dostaje ode mnie pięć na dziesięć. Daję jej pięć na dziesięć <clears throat> i w zasadzie Dostałaby ode mnie dwa na dziesięć, gdyby nie strach. I ten strach podnosi aż o trzy punkty. Niestety cała inna otoczka techniczna, wykonanie, przede wszystkim długość gry, czy toporność w sterowaniu, czy chociaż w tych quick time eventach powoduje, że obniżam aż o pięć oczek. Więc to było Zagrajmy w Ju-On The Grudge. Dzięki wam wszystkim za uwagę i może ten piąty epizod się pojawi, jak mnie coś znajdzie, dobra? Ale no, powtarzam ostatni raz, nie czekać na niego i nie prosić mnie, żebym ja przechodził to wszystko jeszcze raz i zbierał te wszystkie przedmioty, bo widzicie, że gra jest dość trudna i wymagająca. Więc jak mnie coś najdzie, to nagram. Grę, grę mam na dysku, więc ja jej nie kasuję i będzie cały czas. Może kiedyś się pojawi. No, dobra. Dzięki wam wszystkim za uwagę.